Inna sprawa, że na treningach nie pokazywał specjalnie udanych prób, więc, więc też nie może nas zaskakiwać taki rezultat.
Simon Ammann, proszę Państwa, nigdy nie wygrał turnieju czterech skoczni, dwa razy drugi, dwa razy trzeci w końcowej klasyfikacji, dwa razy drugi, dwa razy trzeci też tutaj w swoich występach na Bergisel. Nigdy tutaj nie zwyciężał. pięćdziesiąte drugie miejsce Szwajcara. I to na razie tyle, co nam w